Wspieraj regularnie swoje radio.
Na zrzutka kropka pl.
Ukośnik Wspieraj Radio WNET.
Kurier ekonomiczny.
Partnerem Kuriera Ekonomicznego w Radiu WNET jest K G H M Polska Miedź.
A gościem Kuriera Ekonomicznego jest pan Jakub Bińkowski, członek zarządu i dyrektor Departamentu Prawa i Legislacji Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo dziękujemy za czas dla słuchaczy Radia WNET. Jak przed momentem wspomniałam, porozmawiamy właśnie o sytuacji polskich firm. No właśnie, najpierw pandemia koronawirusa, przerwane łańcuchy dostaw, wszystkie problemy związane właśnie z tym. Teraz dodatkowo wojna na Ukrainie. Proszę, jakbyśmy spróbowali tak powiedzieć ogólnie, trochę spojrzeć na, z lotu ptaka na sytuację polskich firm, tych średnich, tych małych. Jak polscy przedsiębiorcy spoglądają na najbliższe miesiące, jak wygląda ich sytuacja obecnie?
Czy można powiedzieć, że takim kluczowym czynnikiem, który pojawił się w rezultacie tych dwóch dużych szoków gospodarczych, czyli z jednej strony pandemii, z drugiej strony napaści rosyjskiej na Ukrainę, jest niepewność. I ta niepewność, wydaje mi się, jest takim kluczowym, dominującym czynnikiem determinującym to, w jaki sposób przedsiębiorcy z różnych sektorów i przedsiębiorcy różnej wielkości myślą o perspektywach swojej działalności na najbliższe miesiące i lata. Jeśli chodzi ściśle o sektor M S P, my prowadzimy dosyć regularnie takie badania nastrojów gospodarczych firm. Ono się nazywa Busometr. W tym momencie jesteśmy przed jeszcze kolejną edycją tego, tego badania. Natomiast badanie, którego wyniki opublikowaliśmy na początku lutego tego roku, obejmujące pierwszą, pierwsze, pierwsze półrocze tak naprawdę tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no było no, zgodne, wydaje mi się, z naszymi oczekiwaniami. To znaczy raczej przedsiębiorcy pesymistycznie patrzyli na przyszłość. Zdecydowanie najgorzej, tak jak z reguły do tej pory, prezentował się taki parametr inwestycji, którym mierzymy skłonność firm do inwestowania. No i to był najgorszy wynik w historii badania, a prowadzimy je już od lat ponad dziesięciu. I tak jak do tej pory wydawało się, że głównym czynnikiem tak jakby zniechęcającym firmy do inwestycji była taka niepewność o charakterze ściśle regulacyjnym, to znaczy firmy bały się inwestować, bo nie wiedziały, co za chwilę ustawodawca wymyśli. Tak w tej chwili do tej niepewności regulacyjnej, która cały czas pozostaje aktualna, dochodzi gigantyczna właśnie niepewność związana z rozwojem sytuacji międzynarodowej, z rozwojem sytuacji pandemicznej, no i z poczuciem takiej niestabilności tego gdzieś porządku światowego gospodarczego, który oczywiście wpływa na działalność firm nie tylko tych największych, ale też małych i średnich. Także jeśli mówimy tak z lotu ptaka, to wydaje się, że ta niepewność jest takim dominującym uczuciem, determinującym właśnie to, w jaki sposób przedsiębiorcy myślą o swojej działalności i o perspektywach na najbliższe miesiące.
No właśnie, a dodatkowo inflacja, ta niepewność także związana z całymi rynkami energetycznymi. W takim razie pytanie, jak na to wszystko reaguje nasz rząd, jeżeli moglibyśmy spróbować podsumować do tej pory te propozycje, które padły, chociażby nowelizacja ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Dużo także pojawia się krytyki właśnie ze strony przedsiębiorców. Ludzie obawiają się, że tak naprawdę zapłacą więcej. Jak pan ocenia odpowiedź rządu na te wszystkie turbulencje, które wpływają teraz na naszą gospodarkę?
Czy przede wszystkim trzeba powiedzieć, że zaskakująco lub nie, ale generalnie jeśli spojrzymy sobie na liczby, prognozy uznanych instytucji międzynarodowych, to my sobie, wziąwszy pod uwagę te dwa duże szoki i to, jak blisko tego drugiego szoku jesteśmy, czyli tego wojennego szoku, to tak naprawdę polska gospodarka radzi sobie relatywnie nieźle, to znaczy no, prognozy nie są, nie są złe dla nas. To, ile w tym jest zasługi rządu, to jest kwestia dyskusyjna. Naturalnie przez wszystkie w zasadzie te kryzysy, które do tej pory się światowe wydarzały, polska gospodarka przechodziła w miarę suchą stopą z uwagi głównie na taki dynamizm, odwagę, kreatywność polskich firm. Jeśli chodzi o odpowiedź polityk publicznych na to, co się dzieje w tym momencie, no to właśnie takim dobrym, mówiąc angielszczyzną, benchmarkiem będzie właśnie podejście do inflacji. To jest trochę martwiące i to generuje nam ryzyka na przyszłość, no bo z jednej strony mamy politykę pieniężną prowadzoną przez Radę Polityki Pieniężnej, która koncentruje się w tej chwili na podwyższaniu stóp procentowych, podwyższaniu tego kosztu pieniądza, mówiąc w uproszczeniu, który przez dłuższy okres przed pandemią, jeszcze w trakcie pandemii był w zasadzie niemal darmowy, co było zjawiskiem bezprecedensowym do tej pory i czego poniekąd plony teraz zbieramy. I to jest działanie oczywiście o charakterze takim antyinflacyjnym. Natomiast z drugiej strony, jeśli spojrzymy sobie na politykę choćby budżetową, no to w zasadzie nie mamy do czynienia z jakąś pogłębioną refleksją i rewizją jej założeń w kontekście tego gigantycznego wyzwania, którym właśnie rosnąca inflacja jest. My wskazujemy na potrzebę choćby ograniczenia tych nadmiernych, naddatkowych programów społecznych wykraczających poza to, co było obiecane jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku, czyli w tej takiej bardzo pierwotnej formule pięćset plus, no to te pozostałe programy takie jak trzynasta, czternasta emerytura, poszerzenie pięćset plus, dodatkowe wyprawki dla dzieci, no to były programy, w które w tym okresie takiego gigantycznego prosperity no w Polsce jakoś się udawało finansować. Tak, no, znajdowaliśmy sposoby, żeby mieć na nie pieniądze, no ale no to był, tak jak wspomniałem, okres no, bardzo dynamicznego wzrostu i rozwoju. W tym momencie jesteśmy w bardzo trudnym czasie. Mamy rosnącą inflację, mamy rosnące ryzyko stagflacji, czyli wystąpienie jednocześnie stagnacji gospodarczej i podwyższonej inflacji. Wydaje się, że w tym momencie powinniśmy w ogóle przeformułować naszą politykę gospodarczą i ukierunkować ją między innymi właśnie na jakieś zrównoważenie tutaj tych wydatków społecznych. Czegoś takiego w tej chwili nie obserwujemy i to jest martwiące tym bardziej, że w perspektywie najbliższych lat będziemy mieli do czynienia z kolejnymi gigantycznymi wyzwaniami, które będą się z kolei wiązały z potrzebą wydatkowania bardzo dużej ilości pieniędzy, bo mamy do czynienia z, po, po pierwsze, dużą potrzebą modernizacji, rozbudowy armii. Na sektor zbrojeniowy, no, to jest sektor, do którego trzeba włożyć dużo pieniędzy, żeby jakieś realne zakupy zrobić. A po drugie, będziemy musieli przeprowadzić w pewnym zakresie co najmniej transformację energetyczną. I ponownie sektor energetyczny to jest sektor, który jest bardzo kosztochłonny. Wobec czego będziemy mieli bardzo duże, gigantyczne w zasadzie wyzwania publiczne, wzrost wydatków publicznych, który jest nieunikniony absolutnie. Utrzymujemy cały czas sztywne wydatki na programy społeczne na dosyć wysokim poziomie. Utrzymujemy bardzo skomplikowany system podatkowy i obawiam się, że taki miks polityk w średnim okresie będzie nie do utrzymania.
No właśnie, ale kiedy mówimy o wyzwaniach, to gdzieś z tyłu głowy zawsze jest też takie słowo jak szanse. Czy widzi pan, tutaj oczywiście pytam o perspektywę średnich, większych przedsiębiorstw, jak ta sytuacja na Ukrainie, chociażby właśnie tak ogromny napływ uchodźców, ale to też ludzie, którzy już teraz widzimy w dużej mierze chcą w Polsce pracować, chcą tutaj prowadzić w miarę normalne życie. Czy to może być też właśnie jakaś szansa dla polskiej gospodarki, być może rozwiązanie problemu z brakiem pracowników? Było wiele takich skarg. Nawet w zeszłym roku ciężko było znaleźć właśnie ludzi do, do, w pewnych branżach do pracy. Być może to jest jakaś szansa dla Polski.
Naturalnie w większości zjawisk, o których rozmawiamy, gdzieś zaszyty jest ten element szansy, jeśli mówimy o wojnie na Ukrainie, która generuje nam w tej chwili różnego rodzaju komplikacje, głównie po tej stronie podażowej gospodarki, no to musimy pamiętać o tym choćby, że już coraz bardziej dynamicznie, coraz szerzej mówi się o procesie odbudowy Ukrainy, w którym to procesie polskie firmy mogą mieć swój istotny udział, więc to jest duży potencjał na przyszłość. Rzeczywiście, tak jak pani...
Mogą, ale przepraszam, że wejdę tutaj akurat panu w słowo, tylko pytanie, czy w jaki sposób, bo na, bo na ten moment małe i średnie przedsiębiorstwa no nie mają takich narzędzi, aby ewentualnie zauczestniczyć w tej odbudowie Ukrainy. My jesteśmy, można powiedzieć, w takim momencie idealnym, bo nie da się, nie będzie się dało myśleć i mówić o odbudowie Ukrainy w, przy zupełnym wykluczeniu Polski i o tym już myśli się też na szczeblach rządowych. No ale właśnie pytanie, czy to znowu nie ominie małych i średnich przedsiębiorców, bo czy nie będzie tak, że jednak to tylko wielkie korporacje będą mogły w tym zauczestniczyć, a jeżeli tak, to w jaki sposób nie dać wykluczyć właśnie tych małych i średnich przedsiębiorstw?
Z, z punktu widzenia sektora M Ś P myślę tutaj pewnie bardziej o firmach średnich, które gdzieś mają tę świadomość potrzeby rozwoju, ekspansji. Wyobrażam sobie, że głównym ograniczeniem może być gdzieś dostęp do kapitału, więc na pewno trzeba będzie stworzyć jakieś narzędzia finansowania umożliwiające właśnie udział w procesie odbudowy, umożliwiające przedsiębranie różnych aktywności inwestycyjnych na wschodzie, więc to jest taka duża rzecz do wykonania. A pozostałe kwestie, no to oczywiście kwestia gdzieś tam świadomości, możliwości zafunkcjonowania na tamtym rynku, kwestia relacji z biznesem i organami administracji ukraińskiej, to jest też bardzo duża, bardzo duża rzecz. My w tej chwili jako Z P P staramy się gdzieś już tę świadomość budować. Uruchomiliśmy taki program Poland Europe Ukraine Rebuild Together, który ma na celu właśnie między innymi wyszukiwanie, zmapowanie tych szans, tych obszarów, w których aktywność polskich firm mogłaby być szczególnie cenna i staramy się gdzieś organicznie tę świadomość i tę wiedzę, i tę wiedzę budować. Więc no, tak, no, bez wątpienia właśnie odbudowa Ukrainy będzie takim, może być dużą szansą dla polskich firm, ale też to, co pani powiedziała, no ten napływ uchodźców. Rzeczywiście przez lata narzekaliśmy na to, że mamy do czynienia z niedostateczną liczbą rąk do pracy na polskim rynku. Ten problem nam nie znika przez to, że do Polski napłynęło dużo uchodźców, no bo to wynika troszkę z tej struktury demograficznej tych uchodźców. No to są głównie matki z dziećmi, więc naturalnie po pierwsze wszystkie do pracy nie pójdą, bo część zdecyduje się po prostu opiekować, opiekować swoim, swoim potomstwem, albo będzie do tego zmuszona, no bo nie będzie miało zapewnionego dostępu do jakiejś placówki takiej opiekuńczej.
Natomiast te, które będą pracowały, nie zawsze będą pracowały w tych sektorach, w których właśnie to zapotrzebowanie na pracowników jest największe, no bo jeśli sobie pomyślimy na przykład o sektorze budowlanym, który już chyba też od lat mierzy się z problemem niedoboru pracowników, teraz pewnie jeszcze większym z uwagi na fakt, że część osób z Ukrainy wróciło do ojczyzny bronić kraju, no to w sektorze budowlanym, w takich, w takich typowych pracach budowlanych raczej nie spodziewałbym się, żeby dużo kobiet, uchodźców podejmowało zatrudnienie. Także ten wpływ będzie taki niejednorodny, to znaczy istnieją sektory, w których cały czas będziemy mieli problem ze znalezieniem pracowników, ale z drugiej strony w takiej skali makro na pewno ta y, skala zatrudnienia, ta liczba osób zatrudnionych w gospodarce nam się zwiększy, no i to jest dobra informacja.
I to jest faktycznie do, dobra informacja, jeżeli, jeżeli uda się ten potencjał wykorzystać. Pan wspomniał o matkach z dziećmi, to jest um, bardzo duża grupa. No drugą grupą, dru, drugą najbardziej liczną grupą stanowią też osoby starsze, które faktycznie e, chociażby właśnie z racji wieku też są wykluczone i raczej potrzebują takiej pomocy. A druga strona medalu jeszcze jest taka, że prawdopodobnie jak spojrzymy na to, w którym kierunku eskaluje ten konflikt za naszą wschodnią granicą, no to trzeba się liczyć z tym, że chociaż dużo osób wraca na Ukrainę, to jednak ten napływ uchodźców może cały czas wzrastać i może to nie być dwa miliony, trzy miliony, może być to nawet dziesięć milionów. Takie są jedne z ostatnich szacunków, szacunków zagranicznych think tanków. Jeżeli mówimy o takiej ilości osób, takiej ilości uchodźców, których polska gospodarka też będzie musiała utrzymać, dać schronienie, przyjąć pod swój dach, to jak, może ciężko tutaj mówić o takich prognozach, ale jak pan myśli, czy bez takiej pomocy z zewnątrz, bez pieniędzy z krajów zachodnich, z Unii Europejskiej, Polska jest w stanie długoterminowo, bez takich systemowych rozwiązań udźwignąć taką sytuację?
No to jest bardzo trudne pytanie, bo wymaga przyjęcia co najmniej kilku założeń. To znaczy, no pierwsze założenie to jest założenie dotyczące skali tego napływu uchodźców. To znaczy, no w tej chwili mówimy o kilku milionach osób prawdopodobnie, to jest, nie wiem, około czterech, czterech milionów ludzi. No jeśli założymy scenariusz taki dosyć skrajny chyba, o którym pani wspomina, czyli scenariusz, w którym pojawi się w Polsce dziesięć milionów osób, no to z pewnością no, skala tego wyzwania będzie znacznie większa niż ta, z którą się do tej pory mierzyliśmy. To jest też pytanie o to, jak to będzie rozłożone w czasie, tak? No bo to jest bardzo dużo, bardzo dużo zmiennych, bardzo dużo niewiadomych w rozwoju tej sytuacji. No jeśli spojrzymy sobie na to, co się działo w lutym, marcu tego roku, no to ten początek był dosyć taki trudny, no bo poza tą falą gdzieś takiej bardzo szlachetnej pomocy i postawy Polaków, którzy przyjmowali uchodźców pod swoje dachy, no to mieliśmy do czynienia jednak z zakorkowaniem się pewnych wąskich gardeł, takich zwłaszcza komunikacyjnych, instytucjonalnych niekiedy. To był dosyć trudny proces, ale on wynikał z tego, że po prostu bardzo duża liczba ludzi pojawiła się w kraju w bardzo krótkim czasie. Więc pytanie, czy do tej liczby dziesięciu milionów my będziemy dochodzić jakoś stopniowo, w sensie będą kolejne fale, ale one będą się pojawiały w miarę równomiernie i wtedy wydaje mi się, że instytucjonalnie bylibyśmy przygotowani do zaabsorbowania nawet takiej liczby osób. No czy też to będzie tak, że znowu nam w ciągu dosłownie tygodnia z pięciu milionów zrobi się dziesięć milionów ludzi i wtedy to będzie wyzwanie dużo trudniejsze. Także to jest kwestia przyjęcia pewnych takich parametrów pod ten, pod ten eksperyment myślowy. Czy damy sobie radę bez pieniędzy z zewnątrz? Ponownie trudno powiedzieć. No w tym momencie według statystyk bardzo duży odsetek tych uchodźców, którzy zgłosili się i uzyskali w Polsce PESEL, jednak zatrudnienie podejmuje. W tym momencie to jest już kilkaset tysięcy, kilkaset tysięcy osób, wobec czego jeśli sobie to przemnożymy przez potencjalną wielokrotność tej liczby, liczby uchodźców, która mogłaby do Polski dotrzeć, no to pewnie byłby to dodatkowy, nie wiem, pewnie milion, może półtora miliona osób pracujących w gospodarce, czyli no to byłaby kolejna wartość, która by byłaby u nas wygenerowana. Natomiast nie zmienia to faktu oczywiście, że dobrze byłoby, gdyby do Polski trafiły jakieś środki na gdzieś tam koordynację i na zapewnienie tej pomocy humanitarnej. A to jest dosyć racjonalne i oczywiste. To czy to by się odbyło jakimś mechanizmem przekierowania części środków z już istniejących programów, czy też wygospodarowania, wyasygnowania nowych, nowych środków finansowych, to jest trochę, to jest trochę wtórne. Natomiast sam fakt, że taka pomoc z zewnątrz by się przydała, no to jest dosyć, dosyć oczywiste. To jest duże wyzwanie, to jest fala uchodźców, z którą nie mieliśmy do czynienia od wielu, wielu lat, w zasadzie bezprecedensowa w tej ściśle najnowszej historii, wobec czego oczywiście taka, <laughs> tego rodzaju program pomocowy byłby jak najbardziej przydatny. Choć trzeba powiedzieć, że i bez takiego programu te fale uchodźców, którzy do tej pory do Polski dotarli, udało się, mówiąc kolokwialnie, zaopiekować w Polsce i chyba już mimo tych pierwotnych obaw wyrażanych przez niektóre środowiska sytuacja się ustabilizowała, jeśli chodzi o instytucje, rynek pracy, organy administracji publicznej. Daliśmy sobie z tym radę.
Tak samo jak daliśmy sobie, pan dał sobie radę z odpowiedzią na to trudne bardzo pytanie złożone. Bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że udało się słuchaczom Radia Wnet chociaż odrobinę rozjaśnić sytuację związaną właśnie z polskimi firmami w zderzeniu głównie teraz z sytuacją na Ukrainie. Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Jakub Bińkowski, członek zarządu, dyrektor Departamentu Prawa i Legislacji Związku Przedsiębiorców i Pracodawców, był gościem Radia Wnet. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Kurier ekonomiczny.
Partnerem Kuriera Ekonomicznego w Radiu WNET jest K G H M Polska Miedź.
Wspieraj regularnie swoje radio na zrzutka kropka pl ukośnik wspieraj Radio WNET.
Już od dwunastu lat robimy radio, a tworzycie je przede wszystkim wy, słuchacze i przyjaciele Radia WNET.
Bardzo dziękujemy za Państwa dotychczasowe wsparcie. To tylko dzięki niemu udało nam się stworzyć tak silną społeczność i tylko dzięki niemu wciąż możemy się rozwijać.
Wasza regularna pomoc na zrzutka kropka p l pomoże nam pokryć stałe koszty związane z utrzymaniem nowo powstałych nadajników, a także studiów w Polsce i za granicą. Pomoże nam także polepszyć nasze programy.
Obecnie Radio WNET nadaje w ośmiu miastach wojewódzkich, ale do tego ma jedenaście studiów zagranicznych, a ramówkę radia wypełnia około pięćdziesiąt programów autorskich.
I będziemy dalej rozwijać Radio WNET, bo chęci i ambicji już nie można zatrzymać.
Dzięki regularnej pomocy od naszych słuchaczy będziemy mogli kontynuować główną misję radia jako źródła informacji z Polski, ze świata i z kosmosu w moich audycjach.
Państwa wsparcie wzmocni w nas radość i chęć tworzenia radia i do tego przyjemność z opowiadania Państwu o tym, co dzieje się w Polsce i na świecie.
Dołącz do tych, którym bliska jest idea Radia WNET.
I wspieraj regularnie swoje radio.
Na zrzutka kropka pl.
Ukośnik Wspieraj Radio WNET.